Cześć, z tej strony Aqua i dzisiaj będziemy otwierać Ultra Premium Collection Box z Charizardem razem z Shiro. Sprawdźmy, co jest w środku. Według opisu mamy trzy karty promo, wszystkie z Charizardem. No, widzisz? Masz na naklejce. 65 sleeve'ów, jeden coin metalowy z Gigantamax Charizardem, 6 kanterków metalowych, dwa metalowe condition markery, V-Star, znacznik V-Star, matę do gry, więc zobaczymy, jak będzie wyglądać, 16 boosterów, oczywiście guide'a i na koniec kod do Pokémon TCG Live, więc zobaczmy, co jest w środku. To co, Shiro? Otwieramy. Tak? Zobaczymy, co jest w środku. Idzie jakby nie chciało. O, udało się. Dobra. Tak, sprawdzasz ze mną? I to się otwiera tutaj na magnes. O nie. Boink. <laughs> Dobra. Tutaj widzimy Charizarda Gigantamax. I kładziemy całe pudełko w taki sposób. No przepraszam, Shirko. Musiałam Cię przesunąć trochę. I co my tu mamy? Pierwsze co mamy, to mata. No, niezły smoczek. Bardzo ładna mata. Będziemy na niej otwierać boostery. Następnie mamy trzy szufladki. Tak samo było na przykład w Celebrations. I zobaczymy, co jest w pierwszej z nich. Tak, markery, trucizny i poparzenia, metalowe kosteczki i koszulki.
Chowamy pierwszą szufladkę, zaglądamy do następnej. Tutaj mamy metalowy coin z Gigantamax Charizardem, znacznik V-Star i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem boosterków. Ostatnia szufladka. Tutaj mamy promo z Charizardami. Za chwilę zrobimy ich zbliżenie. I kolejne booster boxy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli się zgadza. 16 booster boxów. I zaraz bierzemy się za otwieranie. Jak widzicie, mamy 3 boostery z Evolving Skies, 3 z Brilliant Stars, 2 z Astral Radiance, 2 z Lost Origins i najwięcej, bo 5 z Fusion Strike. Dobrze, więc nie będziemy szli po kolei, pójdziemy po ilości. I najpierw będziemy otwierać Fusion Strike. Mata, jak widzicie, prezentuje się dość epicko, choć osobiście nie przypomina mi to zupełnie Charizarda, ale to moje zdanie. No to zaczynamy. Pierwszy booster. Najpierw pokażę Wam kod. Muszę się nauczyć nie spoilować, co jest w boosterze. Kodzik skasowany. No i zobaczmy, co tu jest. Fusion Strike chyba nigdy nie otwierałam, więc zobaczymy, co trafimy. Totodile i Starmie Rapid Strike. Ok, następny booster. Kodzik dla Was.
I zobaczymy, co znajdziemy. O, Cram-O-Matic. Przyda się. Eevee. O! Piękny reverse i Arcanine. No popatrzcie, teraz miałam odwrócony kod. Przepraszam za spoilery, co jest w boosterze. O, Power Tablet też się przyda. Może sama sobie złożę Mew Maxa, jak tak dalej pójdzie. I Meltan i Toxtricity. Okej. Meltan też ładny. Ale jak na razie nic ciekawego. Otwieramy dalej. Kodzik. I... O! Tyranitar V. Okej, w porządku. Za chwilę go wsadzimy do koszulki. I ostatni booster z Fusion Strike. Najpierw kodziks. I zobaczmy, co my tu mamy.
Oj, dwie pociągnęłam, sorry. <laughs> Shinx, Lapras i Kangaskhan. Nic ciekawego. Niestety. Ok. To teraz weźmiemy się za trzy boosterki z Brilliant Stars. Gloria. Magmar. I niestety nic. Otwieramy dalej. Może cokolwiek się trafi, mam nadzieję. Kodzik. VSTAR. Bary. I lecimy dalej. Magmortar i Infernape. Nic ciekawego. No dość słabo, dość słabo. Nie powiem. Najpierw kodzik tak, o. Choice Belt. Choice Belt zawsze się przyda. I lecimy dalej. Zobaczmy, może nóż ostatni booster coś wydropi. Nie, nic ciekawego znowu. Dobra, no to w takim razie teraz trzy boostery z Evolving Skies. A, spoiler. Na kodzie niestety. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Nóż.
Ok, mamy trainera. Sableye, ale to nie ten Sableye, co jest grany. Zorua i Sharpedo. Następny. O, pumpek. Pumpek, pumpek, pumpek. Pumpek zawsze się przyda. Proszę, kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Dream Ball. Zinnia. Pumpek. Drowzee i Shifty. Kurczę, coś słaby ten box. Nic na razie ciekawego się w nim nam nie trafiło. Trochę słabo. Kodzik. I lecimy dalej. Aroma Lady, Rescue Carrier, Scrappy, Emolga, Tentacool. O, pumpek znowu. Pompków nigdy nie za dużo. Bravery i nic. No naprawdę słabo. Ok, to teraz jeszcze mamy 3 z Astral Radiance, a później 2 z Lost Origin. Może a nuż tutaj cokolwiek nam się trafi. Zobaczymy. O, kodzik znowu na odwrót. Więc już wiemy, że nic <laughs> się nam nie trafi. Switch card. Azelf. Regice. Regice'a zostawimy i Rapidash. No, coś nie za bardzo ten UPC box, słuchajcie. O, i znowu na odwrót kod. Może to zależy od boostera, nie wiem.
No to lecimy. Może a nuż coś się nam wreszcie trafi. O, spoiler. I <laughs> Gallade. Kurczę. No to ostatni Astral Radiance. No, teraz kod jest tak, więc proszę bardzo, żebym Wam nie zaspoilerowała. Registeel. Jak ktoś gra Regigigi, to <laughs> mogę się podzielić. Zostały tam dwa ostatnie boostery i naprawdę nic nie wypadło. Więc no, słabo, słabo. No, czarny kodziks, może a nuż. Ale co w Lost Origin może być? No, mogę się spodziewać, ale akurat takiego szczęścia dzisiaj nie mamy, żeby trafił nam się Giratina V, Jynx, Inkay, Goodra i Shiftry. No naprawdę, nie wiem. Makabra. Ostatni booster, który nie chce się otworzyć. O, udało się. Znowu czarny kodziks. No ale jak znowu kupa będzie, no to nie wiem, co myśleć o tym. Dobra, zobaczmy. Haunter i Enamorus. <laughs> No to słuchajcie, no niezbyt No nieciekawe te dropy. Wyszło co wyszło. Na szczęście mamy karty, które są gwarantowane w Charizard Boxie, czyli trzy karty promo, więc przynajmniej tyle z tego fajnego boksu. Cokolwiek, cokolwiek mamy, tak. A tutaj niestety w boosterach pusto. No tak się zdarza, niestety. Trzymajcie się i miłego dzionka. Cześć, z tej strony Aqua. No tak, to ja, no tak, oj Marutku, ale tak, ale to ja. <laughs> Tak, Marutku, to ja. No tak, no to, Jezus Maria, tak, tak, to... O Jezu. Marutku, ale Marutku. Ale oddaj mi czapkę, ale oddaj mi czapkę. Ale już, ale już, ale <laughs> no rozbudził się. Ale Marutku, grzeczny masz być. No właśnie. Cześć, z tej strony Aqua. Cześć, z tej strony Aqua i dzisiaj moją pomocnicą jest Shiro. I walnięty Marutek, no już. Tak? Też mi pomagasz. Ja wiem. Też mi pomagasz. No po prostu. Dzisiaj będziemy otwierać. Cześć, z tej strony Aqua i dzisiaj będziemy otwierać Ultra Premium Collection Box Charizard. Zobaczmy, co jest w środku. Według opisu mamy 16 booster boxów.